A teraz Artjoms Rudnevs.
O właśnie, to jest
I jeszcze raz Rudnevs i proszę, i dojdzie do piłki, czy jednak Iñaki Astiz będzie lepszy? Nie, Semir Stilić sam na sam z Marianem Antolowiczem.
I jego noga, także naprawdę.
I jego lewa noga.
tylko skuteczność tutaj spowodowała, zła skuteczność w tym momencie Stilicia, że nie widzimy, nie obserwujemy drugiego gola. Tutaj widzimy, ile, ile trochę walki zostało.
Przegrał Iñaki Astiz, przegrał, on się przewrócił, ale, ale nie był faulowany.
Tak, wydawało mu się, że już uzyskał lepszą pozycję, że się utrzyma przy piłce, ale widzieliśmy lekkie trącenie i, i, i zawodnik Legii padł.
Tak, ale tu trzeba pochwalić naprawdę Rudnevsa.
Tak, albo będziemy, zrobimy rewolucję i zaczniemy go nazywać inaczej.
No, to jest ta sytuacja, gdzie można było z pierwszej piłki pokusić o strzał Stilicia.
Tak, Stilić czeka, czeka, Peszko przeszedł!
Nie.
On miał z kolei piłkę na lewej nodze, a zamiast strzelać mógł jeszcze podać do, do Rudniewa Rudnevsa.
Ja wam powiem tylko, że można się złapać za głowę, będąc na trybunach i obserwując, co się dzieje w obronie Legii Warszawa.
Zaraz powiemy, że Legia ma świetny wynik, przegrywając tylko zero jeden.
No tak, może można to też ocenić, rzeczywiście trochę też żartem, ale każda sytuacja, no wpadają, w te, wchodzą w te pole karne przypadkowo lub nie, ale bardzo łatwo.